Siemaneczko, dawno mnie nie było, ale zobaczcie, tutaj mamy HEMI. Wjeżdżamy z petardą, powiem wam szczerze, kochajmy takie silniki, bo zbyt szybko odchodzą. Tak, narobiło się, kurna, wam pokażę, jak ten silnik jest skonstruowany, dlaczego się zepsuł i dlaczego tak naprawdę trzeba zrobić remont kapitalny tego silnika, pomimo tego, że nie ma wcale dużego przebiegu. A jeśli chcecie, możecie zaobserwować ten kanał, bo będę wrzucał filmy z rozbiórki oraz remontu tego silnika, bo klient zgodził się na jego rozbiórkę. Lecimy dalej z filmem. pięć i siedem litra, V osiem, HEMI. Piszcie w komentarzach, czy wolicie HEMI, czy coś takiego. Zdejmujemy osłonę. Ojejku, jejku, kurczę. Pan zgłosił e, nierówną pracę silnika, jakieś tam wypadania zapłonów, nawet gaśnie w czasie jazdy czasami. Tutaj w poprzednim warsztacie panowie podeszli do tego dosyć profesjonalnie, czyli wymienili czujnik wału, wałka i tak dalej, posprawdzali to wszystko, okazało się, że jest ok, przewody, świece wymienili na nowe. To nie jest przyczyną niestety yy, śmierci tego silnika. Wiadomo, że silnik chodzi na gazie. A przyczyną śmierci tego silnika według mnie jest kwas, który znalazł się w gazie. A czym to się objawiło? Tu mamy tłok i gładź cylindra. Zobaczcie, co się stało z cylindrem. Skorodował, zżarło go. To wszystko tutaj to jest rdza. To jest pierwszy cylinder. Na drugim jest to samo. Na szóstym, na tamtym jest to samo. Ogólnie na wszystkich cylindrach jest rdza. Zżarte są tuleje cylindrów i jest bardzo, bardzo niska kompresja. I zobaczcie, kolejny cylinder. Muszę dobrze złapać. To jest rdza. To wszystko to są wżery. Te takie kropki, no gorzej widać na telefonie. Ale <laughs> zobaczcie, to wszystko jest kolejny cylinder, prawda?
Komputer nie rejestruje żadnych błędów, co mnie skłoniło do tego, żeby zajrzeć do tych cylindrów. Dosyć dziwne korekty na czasie wtryskiwaczy oraz czasy ładowania cewek i wyzwalania tych cewek. Takie dziwne mi się wydawały, dlatego wolałem sobie sprawdzić do komory spalania, co tam się dzieje. Dokładnie to chciałem zmierzyć kompresję, zobaczyć, czy są pierścienie całe, czy nie był przegrzany. Nie, nie był przegrzany. Płynu chłodniczego też nie ma w silniku, czyli no w samych tych cylindrach. To jest tam, ta, jest wszystko ok z układem chłodzenia, nic się tam nie przedostaje, jest suchutko. Według mnie to jest y, jakiś kwas w gazie był albo w paliwie. Ciężko mi to stwierdzić i po prostu to zniszczyło silnik. pięć siedem, V osiem, HEMI. Według mnie powinniśmy uczcić to minutą ciszy, bo takich silników już nie będzie. Trochę szkoda, powiem wam szczerze, trochę duża szkoda, bo lubię te silniki. Fajnie się tymi samochodami jeździ. No i co zostało mi? Zadzwonić do klienta, poinformować go o zaistniałej sytuacji, remont tego <laughs> silnika z tulejami, ze wszystkim. Spokojnie może przekroczyć dwie dychy. Z głowicami, nowe tuleje, osiem tulei cylindrycznych, głowice w komplecie. Kurna. Gaz doprowadzić do kultury, zobaczyć, o co tam chodzi. No to jest duży, duży, duży pieniądz. Także, no niestety, Chrysler, fajny silnik, fajny motor, poszedł do zaświatów. O, ha. Dobra, trzymajcie się, to tak przy piątku, jak zawsze, petarda. Taka smutna. Hej. A, jeśli chcecie, możecie zaobserwować ten kanał, bo będę wrzucał filmy z rozbiórki oraz remontu tego silnika, bo klient zgodził się na jego rozbiórkę.
Sponsorem programu był importer płukanek, dodatków do paliw i preparatów czyszczących marki Forte.